Siemano, witam was w kolejnym odcinku na kanale Bracia Okoń. Jak widzicie, jestem dzisiaj kolejny raz na szczupakach. Mam oczywiście ze sobą mały ponton. No i co, jestem na leśnym jeziorku. Pogoda dzisiaj nie dopieszcza. Ma być spory wiatr, także raczej będzie dzisiaj takie bezpieczne łowienie. Będę krążyć gdzieś przy brzegach i próbować tam złowić jakiegoś szczupaka. No ale cóż, kto wie, może coś się przejaśni i może uda mi się wypłynąć na moje najlepsze miejscówki. No także co? Ja wsiadam do pontonu i zaczynamy łowienie. Zobaczcie, płynę sobie tak przed siebie i nagle tutaj na trzcince coś zauważam i okazuje się, że to fajny wobler. Nie jest to jakaś super firma, ale fajnie on wygląda. O, coś takiego. Fajna grzechotka. Nawet na duże okonie będzie fajnie. Słuchajcie, łowi się o wiele wygodniej niż myślałem. Na wodzie nie ma takiego wiatru jak na lądzie. Jest naprawdę bardzo komfortowo. Ale przed chwilą spojrzałem w pogodę i drastycznie się ona zmieniła. Właśnie zaraz ma lać deszcz przez 3 godziny. I na pewno to będzie widać, ale właśnie to są chyba tamte chmury, które do mnie nadciągają. Dlatego ja zmierzam gdzieś tam w pobliżu brzegu. Będę tam się na razie kręcił i jak coś, to szybko spłynę do brzegu, tak żeby nie zmoknąć. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale aktualnie pada deszcz. A ja bardzo lubię wyzwania i dlatego skonstruowałem taki jakby namiot z pontonu. Tak jak widzicie, wszystko jest tutaj przemyślane. Bardzo fajnie zrobione. No i mam tam naprawdę fajne siedzenie. Dlatego ja sobie chwilę przeczekam. No teraz ma tak z pół godziny sobie popadać. No i co, widzimy się po chwilowej przerwie.
No i wracamy po długiej przerwie. Myślę, spędziłem około 1,5 godziny w tym takim namiociku. Z tego co sprawdzałem pogodę, to ma cały czas tak padać, ale taki deszczyk to mi nie przeszkadza. Także płyniemy na miejsce i w końcu zaczynamy łowienie. No dobra, to zaczynamy. Siedzi. Kurde, był mały szczupak. Na pewno to się nagrało. Taki maluszek wyskoczył na powierzchnię. Zrobił taką jakby świecę, ale naprawdę był taki mały, że przy zacięciu go wywaliłem z wody. Ale już w końcu jakiś kontakt z rybą. Słuchajcie, z rybami jest dzisiaj straszna lipa. Miałem tylko dwa brania takich malutkich szczupaczków z 20-30 cm. To jest straszna lipa. Dawno czegoś takiego tutaj nie było. Ja teraz założyłem dużą przynętę i będę nią machał. I mam nadzieję, że w końcu się uda złowić. Za tą wyspą jest dosyć głęboki dołek. Skoro tak mocno wieje, może tam się pochowały ryby. Dlatego teraz tam płynę i zobaczymy, czy coś tam będzie się działo. Trochę zaczyna wychodzić słońce, także może to trochę pobudzi szczupaki do brania. Mam taką nadzieję, bo na razie nic nie złowiłem. Miałem dwa brania szczupaków tak z 30 cm, a poza tym totalnie nic. No nie wiem, jakiś słaby dzień dzisiaj jest. Ale walczymy dalej. Teraz przypłynąłem na trochę bardziej spokojną wodę. Założyłem obrotówkę i może tutaj, gdzie nie ma tego wiatru, coś zacznie się dziać. Bo naprawdę tam jest taka fala. Chociaż teraz to i tak się uspokoiło. Siedzi. W końcu ryba.
Siedzi w końcu ryba, słuchajcie. W końcu cokolwiek na kiju. Mały szczupaczek, ale jest cokolwiek. Ale pisklak. Masakra, ale już po tylu godzinach bez ryby to jest zawsze coś. Taki maluch. No ale zrobił mi nadzieję, że może jeszcze coś fajnego dzisiaj złowię. Niech wraca, poszedł. Wróciłem znowu na otwartą wodę. Tym razem rzucam tutaj dużo na gumę. Jak tutaj ostatnio byłem, to fajny szczupak 70 cm mi spadł. No i zobaczymy, może uderzy on albo jeszcze i większy. Siedzi ryba. W końcu. Jeżeli to jest ryba, to jest ładna. Spowolniłem go biszada. Poczułem branie i czuję jakiś opór, ale nie wiem, co to jest. Ale wydaje mi się, że ryba. Dobra, wędka nisko. To jest chyba ryba. Hamulec trochę popuszczę w razie czego. Tak! <gasps> Kurde, jest ładny szczupak. Jest ładny szczupak. Zapiął się w dozbrojkę, także raczej nie powinien się wypiąć. Jest ładny szczupak. Cały dzień na niego czekałem. Nie jest jakiś ogromny, ale jest ładny. Dobra, podbierak. Chciałem się z nim pobawić, ale naprawdę jakbym teraz go stracił, to nie wiem, co bym zrobił. Chociaż w sumie nie jest taki duży. Ale fajne branie było, mocne. Prawda, hol nie był jakiś super, nie wyszalał się ten szczupak, dlatego teraz świruję. Tak jak widzicie. Ale kurde, już chciałem stąd płynąć, bo są tutaj takie fale. Ale dosłownie prowadziłem go biszada, na chwilę go zwolniłem, na pewno to będzie widać. I wtedy zawalił. Fajne branie na spowolnieniu. Rybka nieduża, taka myślę około 55 może. Ale jak widzicie, nie wyszalał się. Zobaczcie, to jest właśnie to. Szczupak zżarł całą kotwicę, a guma jest obok i w ogóle jej nie niszczy. To jest właśnie fajne w zbrojkach. No powiem wam, że warunki hardkorowe.
Ale jeżeli teraz zaczną brać szczupaki, to naprawdę warto. O, udało się go wyprzepić, słuchajcie. Dosyć długo to zajęło, ale tak połknął tą kotwicę, słuchajcie, masakra. Powinien sobie dać radę, bo raczej mu tam niczego nie uszkodziłem. Dobra, na szybko go zmierzymy, tak dla orientacji ile ma. Obstałem coś około 55. Zobaczymy. W dobrej kondycji, szybko wyjęty, niezmęczony. Ile ma? O kurde, nawet trochę więcej. 58 cm. Nie mam jak wam tego pokazać. Chociaż może tak na szybko 0. I tutaj jest 58. Nie wiem, czy to widać. 58 cm. Taka fajna rybka. Szybko wyjęty z wody, bardzo daleko zażar gubiego. Naprawdę fajna ryba. Taka 60. O, poszedł. Pięknie poszedł. Powolutku, ale poszedł. Myślę, że na pewno przeżyje. Dopiero co wieczór się zrobił i zaczęły się brania. Jak widzicie, wiatr jest strasznie mocny. Nie wiem, wziął mi gdzieś pod tamtym brzegiem. No i co, łowimy dalej, bo teraz tak naprawdę mogą zacząć brać. Dobra, wziął na spowolnieniu, także to już może jest dla mnie jakaś wskazówka, że warto robić takie przyspieszenia, a zarazem zwolnienia. Fajnie, że szczupak wpadł. Ja jeszcze oczywiście będę zaraz łowił, jeszcze mam 2 godziny łowienia. Bardzo dokładnie tutaj obrzucałem ten obszar. Ale właśnie teraz tak samo jak jestem teraz ustawiony, to będę się ustawiał tam, tam i tak dalej, i tak dalej. Bo z tego co widzę, to ryby stoją tak mniej więcej 30-40 metrów od trzcin. Już nie jest tak jak na początku sezonu, że ryby stają po prostu na środkowych łąkach. Teraz trzymają się one bliżej trzcin. Także ja zwijam kotwicę i płynę na następne miejsce. O, jest i tęcza. Nie wiem, czy to będzie widać, ale może w przybliżeniu będzie widać, jest i tęcza. Zobaczcie, aż specjalnie wyjąłem telefon. Taka piękna tęcza. Dawno takiej nie widziałem. Coś pięknego. No i co, krótko podsumowując, udało się dzisiaj złowić dwa szczupaki, jeden około 30 cm, drugi 58. Nie jest to jakaś rekordowa ilość ryb, no ale cóż, przynajmniej było bardzo fajnie. A jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz jakiś komentarz. No a co, my widzimy się w kolejnym odcinku. Siema.